Witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody, jakieś gemy, jakichś zawodników sobie odbierzemy między innymi. No i dobra, tutaj mamy walkout. No i co tu jest? Ok, jest to ikona. C B. Ikona, ok, to jest Blank, osiemdziesiąt dziewięć overall, ok. I dwa razy Jerzy Dudek. Mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt gemów. <clears throat> No i odbierzmy sobie teraz sześćset gemów. Dobra, mamy teraz tak. Tutaj mamy jeszcze jakieś nagrody, coinsy i tak dalej, nie? No i mamy piętnaście tysięcy coinsów, passpointy, Jałocha i tak dalej, inni zawodnicy. No i dobra, przejdźmy sobie jeszcze do odebrania nagród za poprzedni Star Pass, Collect All. No i zobaczymy, co tu mamy. Ok, jest walkout, czyli to będzie jakaś dobra karta, Włochy S T, Lazio, czyli jest to Immobile osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem overall, ok. Ok. Ok, ale to i tak je, to jedyna chyba dobra karta, bo reszta to takie o karty, ale się też przydadzą, się też przydadzą, nie powiem, że nie. Dobra, i teraz tak, przejdźmy sobie do sklepu, bo w sklepie będziemy mieli do odebrania jakieś nagrody. Znaczy, no nagrody, no. Limited offer. Star Pass. O, tutaj mamy ten. Do odebrania dziesięć punktów. Reward point. A więc dobra, odbieramy. No i mamy dziesięć punktów. I teraz tak. Przejdźmy do Featured. Okej, a tutaj jaka jest szansa na trafienie takiego Puszkasza czy Mirera? Nie wiem. Zobaczmy, more info. No trafienie karty dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć jest mniej niż jeden procent, okej. Okej, czyli mała szansa, ale otworzymy sobie jeszcze jedną paczkę. Zobaczymy, może akurat coś trafimy, może nie. Dobra i nie ma walkoutu, jest sto tysięcy coinsów, jest dwa tysiące Red Rivals Point. Thiago. Okej, to już wiem, nie opłacało się otwierać, ale dobra. Otworzymy sobie jeszcze jakieś darmowe paczki. Okej, mamy tutaj tak.
O, jest free pack. siedemdziesiąt overall. No i dobra, odbieramy. Jest to dwa tysiące coinsów, dwa tokeny i Pablo Sarabia z Wolverhampton. A więc dobra, teraz przejdźmy sobie do Live Events, bo tutaj będziemy mieli do odebrania sobie kolejnego free packa. I zobaczymy. No, raczej nie trafimy jakiejś dobrej karty, ale no, dwa tysiące coinsów i Lopez. Więc dobra, teraz tak, przejdźmy sobie tutaj. <clears throat> Ok. Tournament, bo tutaj patrzcie. Mamy teraz tak. dwadzieścia tych tokenów. Ale na razie nie wydajemy nic. Division Rivals. A czy możemy tu coś otworzyć? Nie jeszcze, ale dobra. Przejdźmy sobie teraz tutaj. Odbierzemy jakieś tam nagrody. pięćdziesiąt gemów i tak dalej. Jakieś tokeny. Ok. Teraz tak. Przejdźmy sobie do... A w questach co tu jest? Co tu jest w questach? A, dobra, tutaj. Do odebrania. Dobra, niech będzie. Odbieramy i teraz tak. E, czekaj, gdzie? A, Rewards i Rule Breakers na razie. Mamy tu Guirseya, ale nie będziemy go na razie ten odbierać. Mascherano jest za dwieście punktów. Można trzy razy Mascherano odebrać, ok. Tutaj pięć punktów. Dobra. No, dawaj, wychodź z tego, dobra. Star Pass Rule Breakers. Co tu mamy? Ok, mamy zawodnika osiemdziesiąt plus overall. Co to będzie? Jest to osiemdziesiąt jeden Avia. Ok. I tutaj mamy dwieście gemów i pięciu zawodników brązowych, którzy się też przydadzą. Dobra. I teraz tak. Wychodzimy i przejdźmy sobie teraz do klub, bo mamy exchange. Czy jest jakiś nowy exchange? Okej. Dries Mertens. trzech. osiemdziesiąt dwa plus. Niech będzie Ramos. Ramos, Morata i powiedzmy mu Koko. I teraz tutaj nie mamy. Okej, czyli na razie i tak go nie odbierzemy. Mertensa. A Team of the Week? Nie. U C L. Diogo Costa. O, tutaj sobie odbierzemy.
Dobra. Exchange siedemdziesiąt pięć plus overall. Okej, jest walkout, jest walkout. Jest to zawodnik z U C L. Hiszpania C B, Real Sociedad, jest to Lenormand. osiemdziesiąt trzy overall. Patrząc na skalę, jaki <clears throat> to był możliwy traf, no to to nie było złe, zły traf. jeden osiemdziesiąt pięć, kurczę. Nie wiem, powiedzmy Di Marco, nie? I dwóch osiemdziesiąt. No i co? I kogo bym za to dostał? Powiedzmy, jak chcę tu są zawodnicy do trafienia. Okej, czyli takie o. A na razie nie, na razie nie odbieramy, a więc dobra, przejdźmy sobie do Rivals. Bo mamy tutaj do odebrania, o, mamy kolejne derby do rozegrania. Kolejne reklamy za piętnaście punktów. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt, ok. Teraz tak, przejdźmy sobie do głównego wydarzenia i mamy tak. Tutaj za pięćdziesiąt tokenów. Ok, czyli na razie tych tokenów jeszcze nie mamy. Ok. I teraz tak, przejdźmy sobie do... Gdzie to było? A, Mystery Signings. Ale zanim to, to jeszcze przejdźmy sobie do um, Icon Journey, bo tutaj będziemy mieli bo tutaj będziemy mieli do odebrania, o, tutaj trzysta punktów. Unlock Next Chapter. Tutaj odbierzemy sobie jeszcze Icon Journey Token. Dobra. I przejdźmy sobie teraz do Mastera. Zobaczymy, co tu mamy. Ok. Exchange o Zidana. Kolejne mecze. A Legendary jeszcze jest zablokowane. A Hall of Fame nie patrzymy tam, a więc tak, Exchange. Jeden Zidane token. I trzy, siedemdziesiąt pięć musimy mieć tych. Ok, czyli na razie nie mamy. Dobra, to przejdźmy sobie teraz do... Bo w tym odcinku to było wszystko, cześć.